Jak głośnik tak profesjonalnej marki, jaką jest Pioneer, został zbudowany? Nawet nie potrafili stworzyć dobrego górnego zawieszenia, żeby poprawnie pracowało. Zobaczcie, jakie się tutaj tworzą góry i doliny przy prostej pracy tego zawieszenia. Doskonale to tutaj widać. A jeżeli chodzi o samą konstrukcję tego głośnika, spójrzcie sami na wagę. sto sześćdziesiąt sześć gram. Totalna wydmuszka, nic nie waży, a jeszcze gorzej gra. Zupełnie się to do niczego nie nadaje. Mamy rozwiązanie tego problemu. A to nie, sorry, to nie tym razem. Rozwiązaniem tym są nowe, dedykowane głośniki do Toyota D L S serii Cruise. Są to świetne głośniki zaprojektowane w Szwecji. Pasuje idealnie do Toyoty i u góry mamy uszczelkę i od dołu mamy uszczelkę. Złącze jest oczywiście systemowe, dedykowane. Potężny układ magnetyczny sto R M S-u. Jest to układ hybrydowy, jest to i ferrytowy, i neodymowy układ. Dzięki temu mamy bardzo wysoką skuteczność nawet z fabrycznego radia. Nie trzeba dokładać wzmacniacza, ale po dołożeniu wzmacniacza pokazują prawdziwy pazur i potrafią naprawdę potężnie uderzyć te głośniki. W prosty i przyjemny sposób nawet Ty sam możesz to zrobić, ponieważ instrukcja dołączona do tych głośników pokazuje krok po kroku cały proces, jak wymontować stare i zamontować nowe głośniki, w tym przypadku D L S. Głośniki te pasują na przód oraz na tył samochodu. Wszystko odbywa się w technologii plug and play, w związku z tym gwarancja fabryczna pozostaje, a po więcej szczegółów zapraszamy na naszą stronę internetową. Dzięki, cześć!